Dzień dobry, witam wszystkich moich zacnych widzów. A teraz o wodzie święconej. Niesłychanie warto mieć przy drzwiach, tak jak się wchodzi do kościoła, to zwykle jest takie miejsce, gdzie jest woda święcona i warto się nią przeżegnać. Warto. A w domu jeszcze bardziej warto, ponieważ w domu jesteśmy codziennie i przez te drzwi przechodzimy kilka razy w ciągu dnia. Więc warto się przeżegnać wodą święconą, ponieważ szatan tego niesłychanie nie lubi. No a warto utrudniać jemu życie, żeby on tak spokojnie po naszym domu chodzić sobie nie mógł. Zdecydowanie warto. A oprócz tego, jak zapraszamy gości do naszego domu na jakieś tam cokolwiek, przyjęcia, to mówimy, że o, tu jest woda święcona, sugeruję przeżegnać się. I teraz jak ktoś ma problem, żeby to zrobić i palec włożyć, to trzeba na takiego gościa uważać. Nie wiadomo, co jeszcze nie wykombinuje. <laughs> A jeśli my sami mamy kłopot z tym, żeby przy drzwiach tą wodę postawić, to znaczy, że i z nami coś jest nie tak. Tak? Bo jeśli ktoś mówi, o, dobry pomysł, ja to dzisiaj jeszcze zrobię, to z gościem jest wszystko w porządku. A jeśli gość sobie myśli tak, Jacek, ale ty bzdury opowiadasz, jakaś woda święcona, czary mary, hokus pokus, ty głupi jesteś, to z gościem jest niedobrze. <laughs> Ponieważ tego szatan niesłychanie nie lubi. Więc woda święcona w domu powinna być. Upraszcza to życie, ponieważ jeśli my komplikujemy życie szatanowi, to nasze życie się upraszcza. Życzę wszystkim samych radości, miłego dnia. Dziękuję Tobie, Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, za obecność w moim domu. Ja już jestem po kolędzie. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.